Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mar Ek. Witam was na moim kanale. Dzisiejszy odcineczek to jest The Drop. The Dropped. Jak widzicie, jestem już na czwartym levelu, bo trochę grałem przed odcinkiem. Tak, nagrywam teraz filmy na zaś, i już jest przyszykowanie już do wyjazdu. To też wam jedną rzecz taką powiem na ciekawostkę. Że już takie są zaawansowane przyszykowania, że już wiem, że już niedługo idę na urlop. Oj, trochę coś lagowało. Ej, jak to przejść? Ej, czego to obraca? Okej, dobra. Przeszliśmy, więc jeszcze o tym mówiąc, o tym urlopie, to ja teraz nagrywam filmy na zaś, żebyście wy tego nie odczuli, że jestem na urlopie, więc ten film myślę, że będzie też jeden z tych, który jest nagrywany na zaś i ten film dopiero wyjdzie w trakcie mojego urlopu. Z tego co myślę. Dzisiaj planowałam dwa odcinki nagrać, ale wychodzi na to, że jeden, tak. Bo już są takie przyszykowania, mówię wam, że już trzeba pakować się tamto, tamto, tamto. A w piątek jednak live'u nie będzie, ale może w czwartek nagram live rano. Więc tak jak mówię, właśnie tak będzie, zapewne. Nie wiem, czy te będę filmy montował, bo to dużo czasu jeszcze mi zajmie. Więc mogą być te filmy niezmontowane. A jeżeli jeszcze to nie robicie, to subskrybujcie mój kanał, wciskajcie dzwoneczek, łapencję do góry. No i chyba tyle. A teraz gramy. No, na razie jest dobrze. Tutaj na tym jest poziomów strasznie dużo, bo aż ponad 60. Więc zobaczymy, czy nam się uda. Myślałam, że to takie łatwe. Jest łatwe. Nie ruszam myszką. Trafię? Trafię. 16 stage. O kurde. Ja. Nie wiem, przejdę to.
O ja. Przeszedłem. Dobra, teraz się okaże, czy w ogóle jesteśmy tacy dobrzy w obby, czy coś. Czy jesteśmy pro, czy nobem. No, 18 stage. O, teraz koronawirus. Przechodzimy. W grze oczywiście. Bo widzicie, były takie bakterie. No to ja tak to nazywam. I teraz samochodziki. I pyk. Teraz jakieś kurczaki. Mhm. Jeszcze co do tego urlopu, to mówię wam, że te filmy są nagrywane na zaś, czyli to nie znaczy, że jak wyjdą w dniu mojego urlopu, to że ja wtedy nagrywałem wtedy film, bo ja zazwyczaj wrzucam filmy, kiedy nagrywałem. Tak, w ten sam dzień. Tak. Więc nie myślcie sobie, że w trakcie urlopu ja nagrywam. Owszem, może coś nagram z tego urlopu, jakieś dwa filmy, trzy. Ale tak to nie. Więc tak właśnie wyjdzie. I pyk! 24. Za pierwszym. No, 25 stage, teraz 26. I szachy teraz. Oj, oj, oj. Coś nie pykło. Dobra. 27. I pyk. I teraz jakieś serduszka. Tak jakby walentynki. O nie. Nie trafiłem. Może jeszcze jakiś Tycoon nagram. Ale nie sądzę, bo dzisiaj też mam wyjazd i widzicie, jestem ciągle w rozjazdach. A że już są przyszykowania do urlopu, to ja już całkiem niedługo stracę głowę. Dobra. 31. Teraz taki kibelek. Ups. Oj, oj, oj.
I pyk. No. 32. Ej, co to było? What? What? Dlaczego? A, wiem, bo ta ściana idzie pod skosem. Pyk. 33. I pyk, 34. Oj! Tutaj już z windą będzie chyba gorzej. No i 35. 36. Ja tak mogę chyba skakać nieskończoność. Tak mi się zdaje. Jeszcze do 60 levelu. No to nawet i spoko jest. 38. To nie jest takie trudne. Więc zachęcam wam do zagrania. Dam wam chyba link w opisie. Tak. Myślę, że dam. Jeszcze nie jestem pewien, ale powinienem dać wam link w opisie do tej gry. 42. A i teraz takie kółko. Kurde, nie udało się. 44 i za chwilę pójdziemy do Ekspedient. Bo Ekspedient od 51 jest.
Łatwe te poziomy, co nie? Znaczy, no może dla mnie są łatwe, bo jestem może tym jakimś pro. Nie wiem jak wy, sprawdźcie się w tej grze. Zobaczycie. Czy jesteście noob, czy jesteście inni, czy pro. Ło! Tutaj już nie wiem, czy przejdę. Aha. Kurde, jakie trudne. Ja przypomnę, że nie mam robuxów dzisiaj. Kurde.
No masz.
Ale trudno. Czy przejdę to za pierwszym? Nie. Nie przeszedłem.
Szybciej to rób. Dawaj tamto, a ty na to. Jedz to.
No właśnie. Dobra. I uda się. Dobra, udało się. I teraz następny stage. No i super. I teraz 50. Oj, oj, oj. Zapomniałem, że tutaj szkło jest. No i trafiłem. O, nie trafiłem. No kurde, no pizza. O ja, to będzie chyba trudny stage. No nie. Tak, będzie to trudne. Już tak wygląda. Jezu, no ta pizza. Wiem, zróbmy tak. Kliknę W i do przodu ciągle. O, udało się. Dobra. No i jesteśmy na stage'u właśnie zaczynającym ten ekspedient. Zobaczymy. Kurde. No ostatnim.
Dobra, udało się. Teraz 52. Trochę za szybko. Kurde. Jezu, noga. 54 teraz. Kurde. Mało brakowało. 55. O nie, tu będzie trudność. No. Tu będzie dopiero trudno. Nie wiem, czy przejdę ten poziom. Przeszedłem! 56, teraz 57. Ej no. To nie jest takie trudne. 58. Kurde. To będzie trudne, bo to już się mieni w oczach. Jeszcze 3 kratki zostały. Ostatnia kratka. No kurde. Oj, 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 będzie chyba problem. Nie przejdę tego. 58.
Przeszedłem! 50, teraz 9. Ło! Tutaj też będzie chyba problem. Albo nie. Winner! Thank you very much. I właśnie w takim stylu dzisiejszy odcineczek kończymy. Ja tutaj sobie staję, bo mówię teraz na przemówieniu. Zrobię sobie może miniaturkę, screen. No i ja dziękuję serdecznie. Trzymajcie się ciepło. No i pa pa!